Cześć, witajcie. Znajdujemy się dzisiaj w Gorzowie, na słynnej Warcie, dokładnie w miejscowości Witnica. Przyjechaliśmy sobie dzisiaj zrobić takie, że tak powiem, spotkanie tutaj z kolegami z drugiego klubu zaprzyjaźnionego. Będziemy próbować łowić krąpie, leszcze, może jakieś rozpióry się trafią, klenie, jazie, zobaczymy. Słuchajcie, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Na dzisiaj przygotowaliśmy tak. Glinę wiążącą mocną w ilości sześciu paczek. I to wszystko y, będziemy wzbogacać jeszcze klejem. Ta glina sama w sobie jest fajna, taka, że tak powiem, mocna dosyć. Yy, można z niej fajnie formować kulę i to jest uniwersalna glina, którą można zastosować również na jeziorze do podawania robaków, czy, czy na Odrze, obojętnie na wszelkich uciągach. Jeżeli chodzi o glinę, yy, generalnie ona jest mocna, ale powiedzmy, że jeżeli domoczymy ją tylko wodą, to nie stanowi jakiegoś problemu, żeby się to rozłożyło. A no wiadomo, domy, domykamy ją klejem. Yy, najlepiej jest to robić bentonitem. Tutaj nasz bentonit jest, że tak powiem, bardzo mocny, chyba najmocniejszy na rynku. Zanętę naszą mieszankę klubową przygotowaliśmy w ilości, tutaj jest akurat yy, dziesięć litrów, ale to jest przygotowane na dwie osoby, czyli po pięć litrów na głowę. Stosunek gliny do zanęty trzy do jednego. Tak będziemy łowić. Polepimy kulę, pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda. Jeśli chodzi o robaki, to na dzisiaj mamy tak, przygotowaną glinę z Jokersem. Nie mamy tego za dużo, bo to Joker został z ostatnich zawodów. Był on mrożony, co nie przeszkadza. Mamy pinkę, kastery własnej roboty. Mamy tego wszystkiego, ja myślę, gdzieś w ilości około po sto pięćdziesiąt mililitrów, powiedzmy, na całość. Zasada jest taka, że czym więcej kleimy towar, tym dajemy więcej robaków. Dlaczego? Dlatego, że kule, które wpadają pierwsze do wody, rozkładają się powiedzmy do dwudziestu minut i one tak naprawdę mają tylko te ryby kupić, czyli one mają przyjść do tej zanęty i czekać, aż wyleci z kolejnych kul jakieś przynęty, jakieś robaki, jakaś zanęta. I tak generalnie to się powinno tutaj odbywać. Jeśli chodzi o samo łowisko, bardzo ważne jest wygruntowanie. Yy, Myślę, że nawet trzydzieści do czterdziestu procent sukcesu to jest wygruntowanie łowiska. Trzeba sobie znaleźć najlepiej równy blacik, za którym znajduje się dołeczek. A jeszcze lepiej, jak za tym dołeczkiem jest jakieś wzniesienie, że ta zanęta, która się obsunie i obsypie, która wpadnie w ten dołek, ona już tam zostanie.
Jeżeli mamy dno zróżnicowane i, że tak powiem, zjeżdżamy z blatu cały czas w dół do sąsiada, nie ma innej możliwości jak dokleić się i zrobić coś takiego na zasadzie, że ryby łowimy tylko w kulach. Nie ma czegoś takiego jak łowimy ryby na rozmyciu, ponieważ ryby będziemy oddawać sąsiadom. Więc co, lepimy towar i za chwilę się widzimy, pokażę Wam, jak to wygląda, a w dalszym filmie zobaczycie, co dzisiaj złowiliśmy. Słuchajcie, jak to bywa w moim zwyczaju, muszę zajrzeć do kotłów kolegów. Jesteśmy na stanowisku u Adama. Słuchajcie, nawalił tutaj tych robali sporo. Ma on zupełnie inną glinę niż ja. Jest to nasza mieszanka pomieszana z jeszcze jedną gliną suchą. Zobaczymy, jak to się dzisiaj sprawdzi. Dzisiaj mamy trening, także będziemy sobie próbować. Adam jedzie, że tak powiem, bardziej syto, chyba więcej zanęty, więcej robaków niż ja. Widzę, że to jest wszystko też dosyć mocno sklejone. Jak, Adam, myślisz? Będzie to dobre na dzisiaj?
To jest bez kleju, to jest z kolerem i tu dwie frakcje z betonem będą.
Bez kleju? Z betonem. I co, robaków dużo?
Dwa stopnie. Po pięćdziesiątce na trzy litry szpinki i kastera.
Jaki, jaki stosunek jest gliny do zanęty?
Dwa do jednego.
dwa do jednego, czyli tak jak mówiłem, ja trzy do jednego, Adam dwa do jednego, czyli już będziemy mieli różnicę i zobaczymy, jak to wszystko się yy, rozegra. Teraz jesteśmy na stanowisku Damiana, który dzisiaj, że tak powiem, ma otworek. O panie, tutaj jest ubogo. Zobaczcie, ubogo w robaki. Jest trochę jokersa, jest pieczywka. Stosunek trzy do jeden, co?
trzy do jeden i cztery do jeden.
trzy do jeden, cztery do jeden, czyli jeszcze inaczej niż yy, Adam. Fajnie, bo będziemy mieli zróżnicowane pole. I co? Robaków widać grubych jest mało. Jest jokers, jest pieczywko. Kule takie fajne. Bym powiedział dosyć, dosyć zbite. No i zobaczymy, co tutaj kolega nam pokaże. Później wam pokażemy. Słuchajcie, teraz idziemy do Remka. On już tu się chowa, patrzcie, patrzcie. <laughs> Ja tak na poważnie to już kule lepi. Dobra, opowie nam, co tutaj ma w tych swoich kotłach. Ja jak to ja muszę zajrzeć wszędzie.
Zaglądaj.
Dobra, więc tak, słuchajcie, tu już widzę, ma kule polepione. O, patrzcie, jak tutaj jest bogato. Widzę y, trochę bardziej ubogo w zanętę niż Adam, czyli pewnie trzy do jeden, nie?
Jeden do dwóch i jeden do trzech na tej, na tej mocniejszej.
jeden do dwóch. No, czyli jeden dwa, jeden do trzech.
No.
Słuchajcie, jest tutaj sporo zanęty, sporo robaków. Y, Rem dzisiaj siedzi na stanowisku, które można powiedzieć y, y, jest otwierające, ale ten otworek jest ślepy, bo tutaj za nami siedzi ekipa, która też trenuje. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jest dużo, tutaj widzę, jest dużo grubych, białych robaków, czyli tutaj jest chyba na grubego zwierza szykowane.
Tak.
No i co? Jokers jest, też widzę, się nie boisz Jokersa, no i dobrze.
Tam trochę taki mrożony, wiesz.
No, to co zostało.
Tutaj został akurat z zawodu.
No i dobrze, co?
Znaczy.
Próbujemy, słuchajcie, zobaczymy za godzinkę. Jeszcze ja za chwilę wam pokażę moje kule i za godzinkę się widzimy, co tam bierze. Słuchajcie, tak jak obiecałem, pokazujemy, co tutaj namieszaliśmy. trzy do jednego. Słuchajcie, tutaj mamy taką frakcję, powiedzmy sobie, na czwartą godzinę. Ona jest yy, wzmocniona Yy, ilością dwieście pięćdziesiąt gram bentonitu na cztery litry. Yy, generalnie tak, pierwsza frakcja jest bez niczego, stopniowana wodą, druga frakcja jest yy, ze setką bentonitu, trzecia frakcja jest ze sto pięćdziesiąt mililitrów bentonitu i czwarta frakcja jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów bentonitu. W ten sposób to, że tak powiem, pokleiłem. Zobaczymy, jaki to tutaj da efekt. Tak to wygląda. Czym więcej kleju, tym więcej robaków. Nie przesadzamy. Ja mam same pinki, czyli raczej drobno. Trochę kasterów. Rzucę wszystko z ręki. Jeżeli nic się nie będzie działo, powiedzmy będzie kiepsko, no to podeprę się jokersem, ale myślę, że dopiero po godzinie. Do zobaczyska później.
Ja za to tutaj dzisiaj na jasno. Nie kleiłem też go żadnym bentonitem, niczym, bo ta glina jest dość taka drobna i się mocno zamyka. Zanętę mam daję chłopaki, robaków też troszeczkę tu jest, także każdą inną taktykę dzisiaj. No i ta jest dosyć mocno smużąca, więc nie wiem, czy to będzie przeszkadzać, czy pomoże. No zobaczymy. Co my tu mamy?
Piękny rozpiór.
Piękny rozpiór.
Zobaczcie.
Nie masz przekręconego spławika?
<laughs> Jedyne co dzisiaj jest przekręcone, to ty.
Dochodzę do siebie. Świadom nie może odpalić. Złów rybkę dla widza.
Co?
Złów rybkę dla widza.
Rybkę dla widza. Postaram się. A ty zawsze przychodzisz w złym momencie, jak ja już jestem po donęceniu i mi nie wierzę. Mam same firanki tam.
Widzę właśnie. Jaki ty dajesz przykład.
To wymienię specjalnie dla ciebie.
Ty, no nie ma ryb, normalnie one się kamery boją. Kubuś? Nie ma i chuj.
Czyli nie złowisz rybki dla widza.
Temat wygląda w ten sposób, że jak ty przychodzisz z kamerą, to ryby nie biorą.
Widzę mój cień.
Nie wiem, co widzą, ale nie chcą brać. Nie, muszę donęcić.
Siedź. Mamy pięknego krąpia.
No.
Prawdopodobnie.
Chyba. Chyba krąp. Może też być rozpiór. Co mamy?
Krąpasa.
Krąp. Zobaczcie, takie rybki na warcie w Gorzowie. Właściwie to w Witnicy. Rybkę odczepimy szybciutko, żeby się nie męczyła. Wrzucimy do siatki. Pokażę Wam jeszcze zestaw w międzyczasie, jak łowimy. Haczyk standardowo szesnaście, Owner pięćdziesiąt trzysta czterdzieści, trzydzieści centymetrów przypon krętlik, śrucina zero przecinek trzy grama, czterdzieści centymetrów powyżej główne obciążenie, czyli taka klasyka.
Łowimy w ten sposób, że wygruntowałem się do, do śruciny sygnalizacyjnej i można powiedzieć, że yy, jeszcze przegruntowałem to o pięć centymetrów, ale z początku ryby lepiej reagowały, jak ta śrucina była około pięć centymetrów nad dnem. Z tym, że na początku łowiłem zestawem od pięciu do siedmiu gram, pięć i siedem chodziły mi najlepiej, a w tej chwili łowię już dziesięciogramowym zestawem, bo te ryby przestały reagować na podnoszone, na podnoszenie przynęty z dna. Trzeba delikatnie ją snuć po, po dnie, żeby ona cały czas była przyklejona, można powiedzieć, do dna. Nie można jej zbytnio podrywać, bo wtedy albo są takie brania kradzione, które ciężko zaciąć, albo jest mała rybka, ale najczęściej to się nie dzieje nic. Dlatego płyniemy cały czas równo, z delikatnym przytrzymaniem. Jak jest branie, puszczamy i zacinamy. Te brania występują tak powiedzmy co trzy do trzy, cztery, pięć przepłynień, w zależności jak intensywnie te ryby, że tak powiem, pojawiają się w łowisku. Można fajnie połowić tych ryb, ale nie są one na pewno łatwe. Myślę, że na zawodach za tydzień tutaj wynik w granicach ośmiu kilogramów to będzie już dobry wynik, bo na osiem kilogramów myślę, że będzie potrzeba około pięćdziesiąt ryb. Bo te ryby są fajne, grube, ważą trochę. I zobaczymy. Takie rybki też są. Tak jak już mówiłem, teraz w tej czwartej godzinie te ryby są trochę bardziej leniwe i najlepszym zestawem jest osiem dziesięć gram. Trzeba, że tak powiem, pływać bardziej stabilnie, nie za szybko. I te ryby pobierają teraz już na pewno znacznie delikatniej. Można by było ciężej pływać, ale wydaje mi się, że wtedy tych brań nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Fajne, agresywne branie. Zobaczymy, co to za rybka. Nic dużego. W takiej krąpie właśnie w tej czwartej godzinie mi tutaj biorą. To jest taki krąb osiemdziesiąt punktów, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Udało się ich też kilka złowić. Teraz na haczyk zakładam cztery pięć pinek. Nie ma znaczenia jaki kolor. Dwie pinki, jedna ochotka. Jak, jak już długo nic się nie dzieje, podpinam, żeby to było trochę bardziej atrakcyjne.
Co cztery godziny praktycznie za nami łowienia. Myślę, że najgorszą godziną była ta trzecia, bo ta czwarta godzina teraz nie jest taka zła. Ryby są. Co prawda teraz przez jakąś godzinę je łowię yy, trochę inaczej i są troszkę mniejsze, ale można nimi fajnie budować punkty. Myślę, o, że nie ma co omijać tych drobnych ryb. Zdarzają się też takie rzeczy. Wycieniłem się, łowię delikatniej, malutki haczyk. No i właśnie takie rzeczy się niestety zdarzają, że ryby spad-, spadają, ale, ale jest na, na pewno zdecydowanie więcej brań. Myślę, że to donęcanie tym jokersem nie jest złe. Co prawda nie dałem go na początek i te ryby były grubsze z początku, bo były te rozpióry i były takie krąpie po dwieście, po trzysta nawet. A teraz łowię takie krąpie do stu punktów, może sto pięćdziesiąt co niektóre. Te rozpióry zniknęły. Ale są te ryby, można powiedzieć co dwa, co trzy przepuszczenia jakieś branie jest. Teraz mieliśmy branie, ale oczywiście pudło. Co, za chwilę zważymy te ryby, zobaczymy, ile tego udało się nam w cztery godziny nałowić. Myślę, że nie ma, nie ma tragedii, no jak na ten czas to te ryby są i, i naprawdę szykują się fajne zawody za tydzień. Zobaczymy. Myślę, że tutaj poważymy, bo wtedy zobaczymy, jak te mieszanki, ile, ile tych robaków, co to najlepiej dało, jaki najlepszy, najlepsza mieszanka, jaki, jaki to dało efekt. Czy właśnie więcej tej zanęty, czy mniej. Wydaje mi się, że ten stosunek jeden do trzech jest taki optymalny, że może te ryby, że tak powiem, nie wskakują tak mocno od początku, ale, ale są przez cztery godziny, bo tutaj chłopaki, ci, którzy dali, że tak powiem, więcej tego wszystkiego, to na początku łowili ładnie, a po półtorej godzinie niestety te ryby siadły. Zobaczymy, zważymy, pokażemy wam, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, ważymy, cztery godziny minęło. Nasz, nasz zamykający dzisiaj. Czyli można powiedzieć, że naj, najlepsze miejsce. Zobaczymy, co tu dało.
Jeszcze raz.
Dobra. Zważymy z wiadrem, żeby już nie tarować, nie kombinować, ale pięć, prawie pięć trzysta osiemdziesiąt pięć. Czyli powiedzmy cztery i pół kilograma ryb, ale zobaczcie, jakie fajne krąpie. Grube. Dobra, Damian, wypuść. Teraz zaprosimy Adama, zobaczymy. Z tym, że trzeba powiedzieć, że Adam łowił tylko dwie godziny, bo dzisiaj był chory i dwie godziny przespał w samochodzie.
No.
Biorąc pod uwagę, że łowił dwie godziny, to myślę, że wynik jest nie najgorszy. trzy siedemset, trzy sześćset osiemdziesiąt z wiaderkiem. Czyli powiedzmy prawie trzy kilo ryb. Ale zobaczcie, według mnie te ryby są troszkę drobniejsze. Na, na trzecim stanowisku zobaczymy, co tam udało się wyskubać. Mój blokujący. No. No. No, dawaj go. cztery sześćset dziewięćdziesiąt z wiaderkiem. Dobra, wypuść. Idziemy dalej.
A będzie.
Gdzie ty? sześć, pięć kilo.
To.
No więcej. Pomożesz nam? Jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że trzy rozpióry pierwszy wypuściłem. Dobra. Odłóż. O.
osiem czterysta. Pięknie.
osiem czterysta. Zobaczcie, jakie fajne ryby. Rozpióry. To są, to są krąpie, które brały, można powiedzieć, w pierwszej godzinie. Takie krąpie brały w czwartej godzinie. To właśnie ten Joker spowodował, że te ryby się troszeczkę, że tak powiem, wydrobniły, ale na pewno było ich więcej. Dobra, wypuszczamy, bo szkoda.
Nie wiem, ryb. Są piękne ryby. Z tego co pamiętam, to tutaj było najwięcej towaru. Czy ryb jest najwięcej? Porównywalnie jak na zamku.
No, ja miałem pięć czterysta osiemdziesiąt, a on ma pięć.